Kurwa, co za debil, ja pierdolę.
Ale z której stronki? Uuu.
1 3 3x, 7x.
No widzisz, mówiłem kurwa, że najlepsza strona? A ten, a Hałka i Arek mówili, że y, Tro- Trojana dostaniesz, nie?
Ale to zaraz zobaczymy.
Normalnie, Trojany wjeżdżają.
No, na pewno tak będzie. Na pewno tak będzie.
Masz streama już odpalonego?
Tak, mam streama już odpalonego.
To dobrze, że się pochwaliłeś, że krakujesz gry.
Pracuj, kurwa. Nie no, nie no, kasa, kasa była wydawana na małą, faktycznie, no to akurat mogę potwierdzić, tak, ale nie, serio jakby, no.
Nikt nie będzie tęsknił.
Ja tylko mówię, co oni za głupoty piszą, że są zjebani.
Bo są zjebani, jak, jak się przyznają, że są zjebani, to wtedy mogę kasę oddać Magdzie nawet kurwa podwójnie. Dalej teraz za to kurwa to na pewno ci nie oddam, więc kurwa wy, wypierdalaj kurwa łaczysko kurwa pierdolone, bo już mnie naprawdę wkurwiasz.
Bo nie śmieć, kurwa.
Niech mi ktoś przeleje bliczkiem oddam. A nie, przepraszam, bo nie oddam, bo kurwa jestem pierdolonym złodziejem, który się kurwa nie zajmuje dzieckiem, kradnie bity, kradnie teksty, kurwa. Eee, co tam jeszcze? Kradnie hajsy, wszystko kurwa kradnę, bo jestem pierdolonym złodziejem, kurwa.